Na pewno chcę tego bossa robić na uniki. To jest priorytet, przynajmniej prawie każdy atak. Poza jednym właściwie. E, w drugiej fazie oczywiście, bo pierwsza jest... E, no, pier pierwszą jest ten golem. Niestety. Okej. Kurwił się. No dobra. Szkoda, ale trudno. Dobra, fajnie to weszło. Kurwa mać, źle. To jest niestety to, że pod koniec tej pierwszej fazy zaczynam tracić głupio H P bardzo. Bez sensu. Okej. E, myślałem, że się nie uda ta faza, szczerze. Po powrocie. Siemanko Pod0l, witam.
Kurwa mać, złapał. Kurwa mać. Ja pierdolę. No. Okej. Okej. Nie wiedziałem, co to zrobi, ale zrobił dobrze. G G. First try. Dzisiaj. <laughs>
Let's go backstage.
Zajebista walka, znaczy druga faza. <clears throat> Naprawdę mi się podobało. Pokażcie mi ten outfit od razu, bo ja zapomnę.
Okej, możemy tak biegać. To teraz ta maska mi nie pasuje, bo nie jesteśmy na biało. Nie, nie było źle. Znaczy, dużo mi pomogło to, że skipnąłem na zmianie fazy jakimś cudem ten, to combo i ono dopiero później weszło. Eee, które ma kilkanaście ataków, I guess. Ale dobrze, bardzo dobrze. Eee, Alidoro jest gdzieś tam chyba, nie? Siemanko zmęczony ojcze, witam. Upadł król, niech żyje król? Tak, aha. Ja jestem tym nowym królem.
A great weapon calls for a great warrior.
No dobrze, i co mamy z ergo spalonego białego króla? To jest z tego, ale to... No nie mogę mieć no, innej broni. Znaczy mogę, nikt mi nie zabrania, ale... Poziom wszystkich zdolności ręki Legionu plus jeden. Nie użyłem ręki Legionu chyba ani razu w sensowny sposób. Włóczniotrus pełną parą? Dokładnie tak, ja chcę już nową rękojeść do Włóczniotrusa dwa zero tym razem. Mam nadzieję, że w... że wkrótce mnie jakaś czeka. Eee... O.
Oh,
Ma coś na twarzy. Znaczy, tfu, stamina w sensie, no. Udźwig, o, to chciałem powiedzieć. Też? Dobrze. No to jak też, to też.
I'm glad you're safe.
O.
I was so scared I would lose my precious son.
Też się bałem.
It's risky for me.
Dobra, ale to rozumiem, że marionetek już nie ma, tak? Znaczy będą teraz ogłupiałe i nieaktywne, albo prawie nieaktywne. Dobra. E, jakbym tu nie podszedł, to bym się nie domyślił, że to drzwi. Tym swoim ubiorem? Dokładnie. To nie jest skrót, ale tutaj jest Stargazer, to lepiej. Zaraz wrócisz? Dobrze, będziemy czekać z niecierpliwością. Ile tysięcy mobów się tu na mnie rzuci? Widzę jednego. Słyszę drugiego. O kurwa.
Dobra, te skorpiony nic nie robią. Ja tam nie przeskoczę, prawda? Za żadne skarby. Co prawda tutaj warto byłoby zejść, ale warto byłoby też nie schodzić. Tam jest coś czerwonego w ogóle, to jest... Dobra, powiedzmy, że spróbuję. Nie tutaj. Motylku, weź. O, mam to, co chciałem. O kurwa, ale ja prawie nie żyję. Eee, no to było już trochę takie paniczne bieganie, ale wyszło. Teraz możemy sobie spokojnie od dupy strony zeksplorować, prawda? Tutaj jest muzyczka. Wygląda to, że nie ma... O, do podziemnego przejścia, czyli to jest to, czego szukałem.
Who are you?
Siemanko.
A lost visitor? You look like a stalker. I figured stalker, visitor, looter.
Dobra, pokaż, co masz. Ojej, pizzakator jakiś. <laughs> Fajne. Co to jest? Zakłócenie, porażenie, przełamanie. Eee. Dobra, weźmy to po to, żeby może się przydało kiedyś. Niewykluczone, że w niedalekiej przyszłości go jednak znajdziemy. Wy tu wyskoczycie? Nie wyskoczycie może. Kurwa mać. Wyskoczyli jednak. Co ty robisz? Kurwa mać. Bijcie się tam ładnie. Dlaczego te moby klauna napierdalają? Dobra, podoba mi się to. Aha, jeszcze go zajebały już. Przeciwko mnie im tak dobrze nie idzie. Ale okej, wykorzystujmy wszystko, co możemy, prawda? Przy skrócie prędzej mógł być, no.
Ah, lovely we. Thank you, young one. But this, this glimpse.
Pamiątkowa moneta Venigniego.
Chyba jej nie smakuje to wino. Tak do końca. O, w ogóle mam jeden kwarcyk. Wow. Jaki boss tu będzie? Może jeszcze żaden, co? Za przesłuchanie każdej nutki w całości w hubie staje się coraz bardziej ludzki, ale to bym musiał puścić awka. Znaczy, po prostu robić sobie coś innego. No to nie jest na streama content. Jest tu jeszcze jakiś pies? Nie, tu jest snajper po prostu, zajebiście. Albo nie snajper? Czy to on mi zrobił przełamanie? Nie czułem, żeby coś do mnie strzeliło. Trochę tak to wyglądało, ale też nie do końca. Bardzo wolno łazi. Jestem przekonany, że ma mega szybkie ataki. I nie da się unikać. Aha, co on odpierdala? Wspaniale. Na uniki zdecydowanie wygodniej niż, niż nie na uniki. Wygląda, jakby tutaj naprawdę było liczne życie, albo no um, marionetko życie. Whatever. <gasps> Marionetka przyszłości, tak? Biliśmy jedną taką, ale ta chyba nie ożyje, ta jest na wystawie, prawda? Ta jest na wystawie. A dobra, respi się, bo tu jest już taki kolejny. Tu jest znowu jakieś coś innego? Nie. Nie, to są te typy, co rzucają. Ja ich nie... Ilu ich tu... Co, kurwa? Jak niby mam to przejść? I jeszcze ten tarczownik jebany? Jedna z tych lokacji, gdzie nie warto bić wszystkiego. Wiesz co, ale jak tutaj jest trzech y, dystansowych sukinsynów, to ja myślę, że zabicie wszystkiego ma podłoże czysto takie, żebym y, nie oszalał, bo ja bym tutaj nie przebiegł. Po prostu, jakbym czymkolwiek oberwał, to byłby koniec w tym fragmenciku. Tak sobie myślę, więc e, bardziej o to chodziło. E, tutaj można sobie most pójść, ale to musiałbym się znaleźć tam, prawda? Torba techniki, wspaniale. A, mogę iść na przykład...
Okej. Czyli warto się tutaj... Okej, musiałbym wejść na dach. Dobra, to dobrze, że tutaj wyszedłem. Znaczy, dobrze, że tu schodzę. Będziemy mieli skrót. Tu jest skrzynia. Ja tą skrzynię zdążę zgarnąć, myślę. Okej, będziemy mieli skrót od pierwszego Stargazeru w ten sposób. Kwarc. Bardzo warto było tutaj przyjść. Teraz tylko się jeszcze kulturalnie przekraść. Kurwa mać, obok niego nie udało się. Iframesy, proszę, zadziałajcie, dziękuję. Dobra, teraz tylko jak się brama otworzy, to trzeba dokonać skutecznego spierdalania. Fajnie zrobili, że tutaj nie można wejść na plecy za mocno, tak wygodnie. Eee, ale to nie problem, bo można ich też po prostu od frontu zmasakrować. Znowu rzucający. Nie. Lej go kogo? Do tego gościa na dole nie ma szans, ja go nie zabiję nigdy. To jest kolejny gladiator potężny. O kurwa. Okej. Jako że to jest obok tych trzech rzucających typów, to nie jestem największym fanem, ale jest to cokolwiek, nie? E, teoretycznie mogę tędy biegać trochę, chociaż jakbym bardzo czuł potrzebę sobie utrudnić życie. I co, tu są wszystkie moby? Kurde, to już biliśmy, nie? Uwaga na pajaca. Trochę straszny, no. Ale nie da się go stargetować, więc git. Tu mnie już nie dosięgniesz, prawda? Kurwa. Trochę tak, trochę nie. <gasps> Co, co tu będzie? O kurwa. Dobra, nie.
Another fine day in the city of Krat. If your goal is to study the human condition, there's no better way than my riddle position.
Kolejna zagadka, okej.
Today's riddle might have you over the barrel. Mm-hmm. But get this one wrong and you will be in peril. So, answer correct. Now, listen closely and heed the king's speech, or the answer to this one will stay out of reach. Think about this. Whatever it takes. What cannot be used before it breaks?
Eee,
Correct! You were once such a fool, yet you've gotten so clever.
no to nie było trudne.
I'm as happy as a pet. In this city, there are those who wish to... How about you?
Can you awaken and break free? Oh, it's a frightfully difficult question, huh? So I'll reward you with a hint. Look close before she escapes your notice.
Wow. Um. Opuszki oziębłej kobiety na wielkiej wystawie. Super pomocne. Tutaj się nie da przejść, prawda? Nie da się. Kurwa mać, to jest kolejny jakiś trudny mob. Nara. O, to jest ta drabina na początku? Tak, to jest ta drabina na początku. Brawo, się wyjebałeś. Okej, nie da się. Ech. O, tu jest bosik od razu. Dobra, to nie, to biegniemy tam, bo mamy za mało czasu. Ja nie chcę. Nie, jest za mało czasu na bossa, wiesz, Pod0l? Takiego prawdziwego. Możemy tutaj mini bossa sobie klepnąć, ale nie w ten sposób na pewno. Jebany grab. Aha. No, kurwa mać, ten atak jest bardzo dziwny. Okej. Nie wiem, czy było bardzo warto, ale jestem ciekaw, czy on się zrespi. Eee, dobra, nieważne. Wiecie co, zajmiemy się tym kiedy indziej. Znaczy za tydzień. Nos mi rośnie. Faktycznie. Eee, dobra. To co? To by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się dopiero w sobotę. Mm. I będziemy sobie kontynuować. Dobrze, że nie poszliśmy na bossa, pewnie go nie ubił, a wolę go zobaczyć na świeżo. Akurat ręczak się odpalił, no zawsze tak celuję, nie? Dobra, także dziękuję bardzo. Życzę wam miłej reszty wieczoru, znośnego tygodnia i, i widzimy się za kilka dni. Na razie.